Włodzimierz Wysocki z wizytą w Warszawie. Cienie pod koła się podkładają, lasy za nami i czas się dłuży, a tu już bloki się pojawiają, widzę w oddali cel mej podróży. Już skrzyżowanie, spowolnić trzeba, paniom się kłaniam, panom się kłaniam i tym, co na nas lubią się gniewać, pięknie się kłaniam, pięknie się kłaniam. Czapkę zdejmuję i w pas się kłaniam dumnej Warszawie, pięknej Warszawie. Do centrum prosto, most, pod nim Wisła i wciąż się dziwię, że ja w Warszawie. Wojnę ma ona dawno za sobą, nieporównana i niezrównana. Szaleńcy chcieli zrównać ją z ziemią, dlatego ona i niezrównana. Porządek tutaj słowa nie powiem. Jestem już blisko, niosą mnie nogi. Przed starszą panią pochylam głowę, o drogę pytam, by nie zabłądzić. Po polsku mówi, jak ryba piła. Staruszka ciepło, prosto, mój drogi. Potem znów do mnie się odwróciła, mówiąc raz jeszcze, prosto, mój drogi. Dumna i pańska Rzeczpospolita. Polska zdradzona, Polska pobita, już tyle czasów we krwi skąpana, na wschód i zachód gniewnie spogląda. Warszawa, moich marzeń korona, wciąż znieważana, wciąż zniewalana, przez długie lata jarzmem dręczona. Żegnaj, najdroższa. Pa, do switania.